Siema, siema, witajcie w odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywamy sobie powrót do Fortnite po ponad dwóch latach. W sumie za niedługo będzie trzy lata, bo nagrałem film w lutym. Ostatnio Fortnite'a, luty dwa tysiące dwudziesty drugi, a w momencie, kiedy to nagrywam, jeszcze jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc no dwa lata. Ale pewnie jak to wrzucę, to będą już trzy lata, więc naprawdę kurde, bardzo dawno nie grałem w tą kurde grę. No to co, czas się zrage'ować, nie? Oczywiście grałem już wcześniej. Można to w sumie zobaczyć po moim levelu. trzydziesty piąty. Nie mam życia. To tak dosłownie. Więc to co, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, wbijajcie na Discorda, link oczywiście w opisie. A my co? Idziemy zniszczyć psychikę w Fortnite, nie? No to graj no. Dlaczego wracam w ogóle do Fortnite'a? Ogólnie przez sezon, bo to jest chapter drugi, sezon drugi, re-, remix. Czyli moja zresztą ulubiona mapa, mój ulubiony sezon. Słownie, fajnie, że zrobili zero budowania, bo po trzech latach zgaduję, że w ogóle jakbym coś zbudował, to byłby normalnie jakiś sukces. Dlaczego laguję? Bo oczywiście debil postanowił sobie kurde ustawić ray tracing. Tylko je, wszystko na maksa. A nie, no lepiej jest, bo w autobusie no miałem default to sześćdziesiąt na ray tracingu, a teraz mam dziewięćdziesiąt, więc no, jest znacznie lepiej. Oczywiście zaledwie stoi moja ulubiona miejscówka, więc lecimy. Gramy oczywiście sami, bo nie mam przyjaciół <laughs> w tej grze. A ogólnie wygrałem w Fortnite. Jeżeli chodzi o ogólne gry, nie w tym sezonie, no to wygrałem. No. Stare bronie, to jest to, co ja uwielbiam najbardziej w tej grze. Stare bronie. To nie moja historia. Minecraft. Grałem sobie Minecrafta, Minecraft się znudził, no to przeniosłem się w C S a, C S, C, y, grałem w C S a, C, w C S zaczęli mnie wkusiwać cheaterzy, no to oczywiście się zmieniłem to na Fortnite'a. Dlaczego zmieniłem na Fortnite'a? Bo nowy sezon, nie? Są... I to nie dlatego, bo ogólnie no, zachęciło mnie właśnie do tej gry to, że jest ten legendarny dla mnie sezon. Chodź tu, chodź tu śmieciu, kuźwa. Chodź tu śmieciu. Dobra, już pierwszego śmiecia się pozbyliśmy. Nie gram na rankingowych, bo nie chcę sobie niszczyć aż tak bardzo psychiki. O, knypek tu łazi? Kur chyba. O, nie, wyżej. Jeszcze wyżej. Uwalimy sobie, easy kill.
Albo nie? Tam jest knupek. O, chodź. Poszedł se. No spoko. Dlaczego mogę porównać ten dźwięk? Oczywiście! S G z C S normalnie. Counter Strike, kurde. Mamy se Famasa, mamy se... Kurwa, sam nawet nie wiem, co to za broń z tłumikiem. No chodź tu, cholera. O, no to chodź, idziemy z pompą. Gdzie we mnie? Dzięki za apteczkę. Nawrócę po tą pompę, spokojnie, jestem idiotą, po prostu się schować, żebym nie, zaraz na środku drogi nie został uwalony, nie? Jedzonko się nie przyda, ale po prostu otworzyłem za expa, nie? Darmowy exo to bieremy, nie? Snajperka nam się przyda, lubię snajpić. To też może nam się przydać, jak się amu skończy na jakiejś broni. Tu mamy pełno, tu sobie przeładujemy już, żeby być gotowy na następne. Lecimy, szukamy N P C-ów, nie? A nie, lata nawet helikopter. O. Pięknie. O, chodź tu. Ty, nawet chłop posta... Dobra, kij tam. Kij z tym w skrócie, nie? W sumie, chodź ta, idziemy se na C S zastoi, pojeździmy se mer-, Mercedeskiem i... O! Nawet już ktoś postanowił. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Cel: rozpierniczyć mu auto. O ty. O ty śmieciu. Okej. Mówi się trudno. To jest mój pierwszy mecz dzisiaj, więc proszę. Aha. Świetny glitch. Jest za profesjonalny gameplay. Helikopter mi się wpierniczył w maskę, no. Profeska. Szybcy i wściekli, nie? Szybcy i wściekli sto trzydzieści trzy.
Bru, e, skina mi ukradli, co jest? Ty, co się stało? Ej, yo! Myślę, że większość wie. Pojedziemy sam przyjemny park. <laughs> Let's go! Na stadion może być bezpie- jest dobrym pomysłem, ale zaraz się przekonamy. Już, jednak tak. Już wiem, że tak. Okej. No, no, wyjdź stąd. Aha. Tam jest, tu jest jakieś przejście? Ty, bez kitu. No kurwa, weź go. Nie wiem, czemu to jakiegoś powodu nie strzelało. Jest takie przejście w koszach. Jakby wiedziałem, że jest przejście w... Jakby wiedziałem, że jest przejście w kiblach, ale nie wiedziałem, że w koszach. O. Tu chłop normalnie chyba na awku z lotni se idzie. Tak bez kitu. Aha, chodź, chodź, chodź. Bez kitu. Chłop nie ma nic, chłop nie spiernicza. <laughs> Defaultowy knypek go idzie atakować, nie? Lotnie mi ukradli. O, o ty żmi. Wow, naprawiło się. Przyjemny park. Moja ulubiona miejscówka. Razem z Zeldą zastoju. Dobra, mamy granaty, mamy pistolety. Super. Nie wiem, po cholerę mi dwa pistolety. Takie same pistolety, więc wypierniczę. Zaznaczę scrollem, że zagrożenie i idę na górę. Wbijam się jak do siebie. Zbieram i ty. Biorę granat impulsowy, wywalam za okno. Idę dalej zbierać skrzynkę. Zbieram i ty.
N P C, który chciałby dostać headshota. O. Bruh. O, wrócił. No. O, fuck, snajperkę ma. Dosłownie ma snajperkę. Jeszcze tam mnie jakieś knypki nawalają. Masz granaty. Pięczamy się. Trzeba H P ściągnąć. Błagam, niech ten gościu. On jest chyba na górze. To się tu schowamy. Może akurat dymi nie zło. Jeszcze dwóch, dziękuję. Jak to się spotkajcie i się zabita. Cholera, tu jest knypek. O kurde, to... No to się... Bandaże. Dobra, pięć H P, ale... Może to jednak coś może da. Dobra, szczerze mówiąc... Już myślałem, że to z... znowu spieprzę. Uj. To jest ze mną nie tak dzisiaj, jakoś wczoraj mi szło. <laughs> Ziemi nie idzie, nie, może, może to dlatego, bo jest mój trzeci mecz aktualnie. Nawet na dach nie umiem wleźć. O. Fuck. Kurde. No, przyjdź do mnie najlepiej jeszcze. Może szybkim. Won. Dobra, żyję.
Cholera jasna. No chodź. No, dziękuję za ocaleńca. I co ja teraz zrobię? Pójdę na górę, zdechnę. Dobra. Szczerze mówiąc, boję się, że zaraz mnie z dachu ktoś zacznie atakować. O, co my tu mamy? To jest moja nadzieja. Więc weźmy to zamiast tego. Chociaż szczerze mówiąc, się wystraszyłem. Bierzemy sobie strzelbę. Kurwa, tu jest ty. Szukamy knypów takich prostszych do uwalenia. Jakichś koksów, co zaraz Bóg wie jakimi broniami będą nawalać z tymi Snoop Dogami. Chodź tu. Gdzie mis? Spierdzielasz, no to z maszynowego. Gaz, gaz, gaz. O, tutaj słyszę kroki. O, nawet niego pierdykłem. Chodź tu. Chodź tu. Mój aim też jest niezły. No, to strzela, nie to co tam to gówno. Co? Mogę sobie to wziąć. Bot nie zauważył. Czy jak bot, te bota da się uwalić z snajperki? Gdzie jest ten wykrzyknik? Tu jest. No, to fajne miejsce go dali, dziękuję. Już mi powiedział. No. Ty, tu jest ten. Komuś bota zabije. Bo to jest ten bot, co śledzi gracza. Okej. Okej. Jedziemy na farmę Furii. Hopa.
Tej broni jakby spoko, że jest ze scope'em, ale nie zawsze ona się przydaje, chociaż no ja sobie zatrzymać na jakiś czas. Wydupcę sobie pistolecik. Do domu, idziemy do domu. Pojawiam z tym. I co żeś miał, kolego? Chwal się. Gówno pożytecznego. Apteczkę w tym staram go wywalić. I tak one są dość częste, bynajmniej raz w jednym meczu miałem ich sześć i co bardzo się przydaje strzelba pompa, bo jesteś na blisko z graczami w domach. O, a tu kto to? Gracz idzie. Ba! No i co żeś miał, kolego? O, a to tu ze snajperka. Zamiast tego sobie. No w sumie zamiast tego. Nie potrzebuję tej broni. Co żeś jeszcze miał ciekawego? Nic. Liczyłem na jakąś lepszą pompę. Ale okej. Zamiast tego sobie to weźmiemy. No to jest to samo, tylko że z tłumikiem, a tłumik cichszy. Nie wiem, czy ktoś się gdzieś tu na górce nawala, czy co. Ale skanuję ten teren po raz... O, tutaj się walka dzieje. Piu. Ładnie. Piu. Chuj. To leży ich obok. No, chodź tu. Fuck! Snajper. Sraniec. Też se snajperkę wziął. Kurna, ja to zasługuję naprawdę w pierdol od tego. On gdzieś poszedł. Kurna. No i, i gitara. Chodź.
Chodź tu. O kurde.
Ile?
Było tych fałdolców po prostu więcej. Tych nagród się wydawało więcej. Teraz to jest takie znerfione, ale czy coś. Tak, żeby coś nawiązywało to. Bo chodzi mi o to. Rozdział drugi, sezon drugi. O, to jest dopiero O G. Dobra, lecimy. Kurwa, coś mi spadło. Nie, to jest O G, O G, O G. Filip YouTube dwadzieścia powraca do gry i ląduje w przyjemnym parku. Czy uda mu się wreszcie kuźwa wygrać? Czemu Filip YouTube dwadzieścia? Kurwa, nie wiem. Spytajcie się mnie z cztery lata temu, czy tam pięć. Ja tak prawdę mówiąc nie śledzę, który jest rozdział, chociaż jakbym sprawdził, z którego sezonu te nagrody, no to bym wiedział. Dobra. No nie chciało mi się kurde kombinować ze skakaniem po krzakach. Czasami trzeba prościej kombinować. Ja aż tak długo jak Fortnite, ale trochę nie grałem, bo jednak dysk mi się spierniczył rok temu. Też w Call of Duty nie grałem jakoś dużo. Może mam do dziesięciu godzin gdzieś, najpewniej. O, chodź tu. A, nie ma. Jest? Aha, nic. Po prostu się zakampił śmieć. Chodź tu. Śmieciu. I do ciebie. Chodź, jedziemy. Ty, jedziemy z nim. Dobra, chodź, jedziemy. A ty. <laughs> Nara, Spiderman. Kurde. Je- jestem hardcorem, wpierdzielam się na siedzibę Doga. Bieramy Doga i jestem nieśmiertelny. Podejrzewam, że większość albo część pójdzie, chociaż podejrzewam, że też większość sobie pomyśli, że pewnie tam będzie ton ludzi. Aczkolwiek tryhardy i tak polecą. Czy jest coś obok? Ta, są. Kurwa, ma konia. Co jest?
Fuck. Fuck. Ale chciało mi się grać w tą grę. O, dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, po prostu już nie mam nerwów do tej gry. <laughs> Yo.